Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy instalować kolejną modyfikację. Kolejną modyfikacją będzie pojazd taks-, y, taksówki. Oczywiście szukając na forach znalazłem taksówkę polską, e, warszawskiego Priusa, ale jak zobaczyłem po prostu, jak to wygląda, to stwierdziłem, że to nie ma w ogóle sensu. Więc co, ja Was zapraszam na poradnik i przechodzimy do instalacji. Jeżeli macie już pobrane te pliki, to bardzo dobrze. Kolejną rzeczą jest włączenie OpenIV i włączenie, yy, i włączenie trybu edycji. Ja miałem włączony, ale włączę jeszcze raz. Yy, I tutaj chciałbym jeszcze za-, zakomunikować tym osobom, które przeskakują poradniki, czyli w sensie, że oglądają poradnik i sobie przesuwają dalej zamiast oglądać w całości. E, wy sobie sami robicie problem. E, ja ogólnie podjąłem decyzję, że jeżeli ktoś nie będzie oglądał do końca poradników, a będzie do mnie pisał z głupimi, z głupimi pytaniami, bo już były takie osoby, to ja na, to ja na te pytania nie będę odpowiadał. Bo wszystko to, o co pytają aktualnie ludzie, to jest wszystko zawarte w poradnikach i obojętnie, czy to jest z instalacji, e, malowania do T sześć, czy z instalacji jakiegoś wozu innego, czy, czy czołgu, czy cokolwiek, wszystko jest w poradnikach zawarte. I to, że wy przeskoczycie do połowy, albo nawet nie całej połowy materiału, przesuniecie sobie początek i zaczniecie od momentu, gdzie ja instaluję, e, i zakończycie tam, gdzie ja kończę instalację i wyłączacie i wchodzicie do gry i później wam coś nie działa, bo nie wiecie, jak coś włączyć, no to jest tylko i wyłącznie wasz problem w tym momencie. Więc, y, jeżeli chcecie, żeby wszystko wam działało i żebyście się nie musieli denerwować, to oglądajcie wszystkie poradniki od początku do końca. Tyle ode mnie. Teraz przechodzimy do instalacji. Słuchajcie, jeżeli już macie włączone tutaj wszystkie niezbędne rzeczy, to teraz tak, będziemy przechodzić w poszczególne katalogi, więc prosiłbym też przechodzić w tym samym momencie. Więc przechodzimy Mods, X sześćdziesiąt cztery E, Levels, G T A pięć i tutaj mamy zakładkę Vehicles. I jak tą zakładkę znajdziecie, to najlepszą sp-, znaczy najlepszym sposobem, można powiedzieć, jest wpisanie sobie taxi, żeby sobie sprawdzić, czy mamy te pliki tutaj. No jak widzicie, jest ta taksówka, ona aktualnie wygląda tak, czyli stary rzęch, który trzeba wymienić na coś lepszego. A ja już Wam powiem dokładnie zaraz, co to będzie. Tylko przeniosę pliczki i już Wam pokazuję.
I to będzie coś takiego, taki, mia-, taki mietasek. Nie jest to, nie jest to ogólnie polska wersja taksówki, ale słuchajcie, myślę, że chyba nikt nie będzie na to uwagi zwracał. Ważne, żeby była, nie? Myślę, że z czasem może się uda jakieś malowanie do niego ogarnąć. Zobaczymy wszystko. Więc taki oto mietasek będzie u nas w grze, więc jeżeli chcecie, to instalujcie. Jeżeli nie chcecie, nie instalujcie. To już tylko i wyłącznie wasza wola. A ja, słuchajcie, przechodzę do gry, żeby wam pokazać, jak tą taksówkę znaleźć. Jestem już w grze, więc teraz pokażę wam, jak zrespić ogólnie ten pojazd. Oczywiście jeszcze mam dla was małą niespodziankę, bo to, to nie jest wszystko, co wam chcę powiedzieć o tej taksówce. Więc tak, przechodzimy, słuchajcie sobie, najpierw zróbmy sobie zrespienie pojazdu, później wam powiem, jaka to niespodzianka. Więc teraz przechodzimy F osiem, Vehicle Options, Vehicle Spawner i teraz sobie szukamy tutaj zakładki Services.
Hey, I haven't seen you at the Epsilon training. You okay?
Jak macie tą zakładkę, to szukacie, to szukacie tutaj taksówki. Tu jeszcze mamy jakieś inne pojazdy, nie wiem, co to jest, ale nas interesuje taksówka aktualnie. Więc jak widzicie, taksóweczka wygląda w ten sposób. Jest to Mercedes. I taka taksóweczka będzie jeździć u mnie na przykład. E, oczywiście koloru się nie da zmienić. Ogólnie to malowanie to myślę, że z czasem może znajdę kogoś, kto się zajmuje takimi malowaniami, albo może sam spróbuję ogarnąć e, to, to właśnie malowanie, ale ogólnie jedyną taką zaletą tego mo-, te, tej modyfikacji jest to, że możemy normalnie robić kursy jako taksówkarz, czyli klikamy E i jak widzicie, jedziemy teraz po klienta.
I need a driver for a pickup right away.
Ja oczywiście pojadę, żeby wam pokazać, nie?
Thanks, driver. Location should be up on your G P S.
I can't wait to go home.
Uh, cancel that. Something came up.
Aha, dobra, bo wziąłem, wziąłem, zrezygnowałem, chciałem trąbnąć. Ale dobra, weźmy jeszcze raz.
Perfect timing. I got a customer for you right now.
Więc jedźmy po klienta. Oczywiście musicie, oczywiście musicie uważać, jeżeli byście chcieli robić tutaj, e, te, te
Copy that. He should only be a block or two away.
Come over anytime.
właśnie, e, kursy, no to wtedy byście musieli po prostu uważać, żeby nie trąbić, bo będziecie rezygnować.
I'll make you a
Nie wiem, jak to ustawić, żeby to było pod innym klawiszem, ale myślę, że to nie jest jakiś tam mega duży problem.
Taxi!
No wsiadaj, babka, wsiadaj. Jedziemy.
Let's go, please.
cztery kilometry, o cię pogięło, kobieto, gdzie tak daleko? No ale dobra, ja nie będę już tam jechał do końca. Jak widzicie, mamy trasę wyznaczoną, można normalnie jechać. Więc słuchajcie, ja was zapraszam na kolejne poradniki. Oczywiście proponuję, żebyście zaobserwowali, e, zaobserwowali sobie mój kanał, bo wtedy będziecie mieli dostęp do wielu, wielu innych jeszcze modyfikacji.
I'm gonna think of you when I meditate later. Why are you stopping?
E, jak widzicie, światełka świecą, więc naprawdę zajebiście. E, nie wiem, czy górna część świeci, ale chyba nie, ale zaraz zobaczymy. Możemy też sobie na przykład tutaj wejść i tu mamy ustawienia pod M.
Why
Mamy światła. Tu nie mamy sygnałów, więc jak widzicie tylko, tylko działają zwykłe światła, ale taksóweczka myślę, że zajebista, więc ja Was zapraszam ogólnie do instalowania tej modyfikacji. Zachęcam Was do tego, żeby zasubskrybować kanał, no i napisać komentarz, jak się Wam podoba taksóweczka. Oczywiście też każdą modyfikację bym chciał, żebyście mi napisali, co byście na przykład jeszcze chcieli zobaczyć na kanale, bo to też jest ważne, że, żebym po prostu robił też, też to, co byście chcieli. O, widzicie, babka się wkurzyła, bo jej nie chciałem zawieść. A to menda. No dobra, no to nic, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym poradniku.